Cześć, witajcie w naszym kolejnym poznańskim mieszkaniu. Dziś pokażę Wam wspaniałe dwupokojowe mieszkanie, z którego będziecie mieli fantastyczny widok, ponieważ znajduje się na 10. piętrze. Mieszkanie to zaprojektowane zostało w stylistyce nowoczesnej, która przełamana została delikatnie stylem boho. Oznacza to, że znajdziecie tutaj wiele fantastycznych aranżacji, które z pewnością, przynajmniej tak myślę, Wam się spodobają. Mieszkanie to składa się z dwóch pokoi, a mianowicie salonu z aneksem kuchennym, oddzielnej sypialni, korytarza oraz łazienki. Do mieszkania przynależy także loggia, komórka lokatorska, która znajduje się w podziemnej hali garażowej oraz jedno naziemne miejsce postojowe. Mieszkanie to nie jest zbyt duże, ale będzie dla Was idealne na start. Więc jeżeli szukacie mieszkania dwupokojowego w tej lokalizacji, to będzie to dla Was idealna propozycja. Budynek, w którym się znajdujemy, jest stale monitorowany. Macie tutaj ochronę, a to, co najbardziej zasługuje na uwagę, to będzie wspaniały dziedziniec. Nie dość, że osiedle to jest całkowicie zamknięte, to będziecie mogli spędzać tam wspólnie czas ze znajomymi czy z rodziną. Dajcie mi znać, czy Was również zachwyciło to miejsce. Naszą prezentację rozpoczniemy od salonu. Strefa wypoczynkowa. Jak widzicie, na wyposażeniu znajduje się stylowa sofa, stolik kawowy oraz szafka RTV z miejscem, które przygotowane zostało pod powieszenie telewizora. Tuż obok niego znajdować się będą piękne dekoracyjne lamele. Podobają Wam się motywy dekoracyjne nawiązujące do podróży? Jeżeli tak, to w tym miejscu, tuż za sofą, jest mapa świata, która nadaje temu pomieszczeniu naprawdę unikatowego charakteru. Jako że jesteśmy na ostatnim piętrze w tym budynku, to pewnie zastanawiacie się, czy jest tutaj gorąco. A co jeżeli powiem Wam, że mam tutaj dla Was idealne rozwiązanie właśnie na ciepłą pogodę? W salonie umieszczona została klimatyzacja, więc będziecie mogli bez problemu ochłodzić się w takie dni. Spotkanie z przyjaciółmi na lodżi i dodatkowo z przepięknym widokiem. Myślicie, że nie jest to możliwe? A jednak, chodźcie i to zobaczcie. Aneks kuchenny zaprojektowany został w kształcie litery U. Na pewno nie zabraknie Wam miejsca do przygotowywania potraw. Znajduje się tutaj naprawdę dużo blatu roboczego. Na wyposażeniu znajdziecie płytę indukcyjną, piekarnik, okap, lodówkę oraz zmywarkę. Więc myślę, że będzie to wszystko, czego będziecie potrzebowali na start. A gdzie będziecie spać? Zobaczcie tą sypialnię. Dzięki tej ściance będziecie mieli odrobinę prywatności. W tym pokoju usytuowane zostało duże dwuosobowe łóżko, szafa komandor do przechowywania Waszych rzeczy. Jeżeli zapragnęlibyście, aby usytuować tutaj na przykład biurko do pracy, to również pod oknem znajdziecie na to miejsce. Stylistyka tej sypialni idealnie nawiązuje nam do pozostałej części mieszkania.
Czas na korytarz. W tym miejscu zmieściła Wam się duża szafa w zabudowie, gdzie będziecie mogli przechowywać swoje kurtki i jakieś inne rzeczy. Natomiast tuż przy wejściu do łazienki znajdują się szafki, które pomieszczą Wasze buty. A zwracając uwagę na detale, które są tutaj wszechobecne, mamy płyty dekoracyjne, które imitują beton, a po drugiej stronie lustro, które także optycznie powiększy nam tę przestrzeń. I na sam koniec fantastyczna, bardzo nowoczesna łazienka. Zobaczcie, co mamy na wyposażeniu. Prysznic typu walk-in, umywalka z szafką podumywalkową, lustro, wiele miejsca do przechowywania oraz toaleta. A pod blatem została sprytnie umiejscowiona pralka. Moim zdaniem wszystko tutaj zostało perfekcyjnie przemyślane. I na dzisiaj to koniec naszej prezentacji. Mam nadzieję, że mieszkanie Wam się podoba i będziecie chcieli zobaczyć je na żywo. Jeżeli tak, to serdecznie zapraszam Was do umawiania się ze mną na prezentację, bo chętnie Wam je pokażę. A jak już jesteśmy tutaj wspólnie razem, to pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi nowymi ofertami. Do zobaczenia!